Cześć, nazywam się Piotr Tomala, Senior Product Manager Greencell. Dzisiaj opowiemy sobie o HabuDen, naszej nowej ładowarce do samochodów elektrycznych. Doświadczenie, jakie zdobyliśmy z mobilnymi ładowarkami do samochodów elektrycznych, czyli GC Hubu i GC Hubu SE, zaowocowało tym, że w tym momencie jesteśmy w stanie zaoferować jeszcze lepszy, jeszcze bardziej doskonały produkt, który oferuje moc aż do 22 kW. HabuDen jest to stacjonarna ładowarka do samochodów elektrycznych posiadająca aluminiowo-kompozytową obudowę, długości kabla 5 albo 7,5 metra, wtyk, który już dobrze znamy z naszych innych produktów, ale także i możliwość zamocowania wewnątrz pomieszczeń i na zewnątrz. A teraz powiedzmy sobie o zawartości opakowania. Po otwarciu opakowania zwróćmy uwagę, że mamy od razu szablon do naniesienia otworów montażowych na ścianę w odpowiedni sposób. Następnie ukazuje nam się HabuDen, instrukcja i karta gwarancyjna. W instrukcji znajdziemy takie informacje jak pełny proces instalacji naszego urządzenia, ale także i kod autoryzujący do aplikacji GC App. W zestawie znajdziemy również dwa komplety kołków montażowych do montażu HabuDen do ściany, ale także i montażu uchwytu na kabel, a także dodatkowy element uszczelniający, ze względu na to, że mamy wybór, czy poprowadzimy kabel zasilający od dołu urządzenia, czy od jego tyłu. Folia zabezpieczająca urządzenie posiada pewne informacje, z którymi warto się zapoznać. Mamy QR do instrukcji montażu, mamy prostą grafikę, która informuje nas o tym, jaka przestrzeń powinna być zapewniona nad HabuDen celem montażu prawidłowego, ale także i pozostałe elementy. Elementy, które możemy wyróżnić na HabuDen, jest to pasek informujący nas o bieżącym statusie urządzenia, czytnik kart RFID, przycisk Reset, uchwyt i wtyk Type 2. Decydując się na wariant z czytnikiem RFID, w zestawie otrzymujemy jedną kartę o wymiarach zbliżonych do karty kredytowej. Możemy również zastosować inne karty, na przykład kartę Tesli albo kartę systemu hotelowego. Jeżeli natomiast potrzebujemy większą ilość kart, oferowane będą również zestawy. Tymczasem do zobaczenia, cześć!